Będziemy uczyć się o rodzinie. Jędrek, kto to jest? To wiesz. Jędruś, kto to jest?
B. Sa.
Brawo! A teraz bardzo głośno.
Ba. Sa.
Brawo, Jędruś. A to kto to jest? Jędruś, kto to jest?
Ya. Sa. Da. Ga.
Głośno z mamusią.
Sa. Da.
Dziadek.
G. Sa.
Dziadek.
Da. K.
Jeszcze raz.
Sa. Da. K.
Tak, to jest dziadek. A teraz zobacz, Jędrek, zobacz.
O.
W tej rodzinie to jest...
O.
Jędrek, nie huśtaj się przy stole. Kto to jest w tej rodzinie? To jest...
Ma. Ma.
To jest mama. A to jest? A to jest?
Da. Da.
Tak, to jest tata. To teraz, Jędruś, zobacz. Kto to jest, Jędrusiu? A czekaj, jeszcze miałam takie karteczki. Nie tu. No, gdzie ja to wsadziłam, Jędrzej? No nieważne, gdzie ja to wsadziłam. Gdzieś wsadziłam. A, tu. To jest...
Da. B. H.
Ale głośno.
Sa. S. Ga.
Tak jest. Jeszcze raz głośno. Jędrek, proszę mi się o stół nie huśtać. To jest
Sa. S.
dziewczynka.
Ga.
Jeszcze raz głośno.
Sa. S. Ga.
Tak jest, to jest dziewczynka. A to jest...
A. U. Ya. S.
Głośno.
L. B. S.
Dobrze. I teraz Jędruś. Ta dziewczynka, Jędrek, ta dziewczynka dla mamy i dla taty, zobacz, Jędrek, popatrz, popatrz, dla mamy i dla taty, to ta dziewczynka jest kim? Kto to jest dla nich? To jest ich
S. Ga.
córka.
S. Ga. S. K.
Córka. No to bardzo śmieszne. A ten chłopiec, zobacz, ten chłopiec dla mamy i dla taty to jest ich syn.
S.
Syn.
N.
Głośno. Syn.
N.
Nie robimy tak rączkami. Bardzo dobrze. Jędrek, a ta dziewczynka, ta sama, dla babci i dla dziadka, to jest ich wnuczka.
S. N. K.
F N K
Wnuczka. Jeszcze raz.
F N K
Wnuczka. Tak jest. A ten chłopiec dla babci i dla dziadka to jest ich wnuczek.
N K N S G I
Wnuczek. Tak jest. Kto to jest? To jest wnuczek.
F N S G
To jest wnuczek. Dobrze, to jest...
F N S K
Tak jest. Jędrzej, popatrz teraz na stół i daj mi, powiedz, dziadek.
D
Dzia.
S D
Daj mi dziadka. Ale bez wygłupów, Jędrek. Od razu dajesz mi dziadka. Jędruś, dziadka, samego dziadka. Jędrzejku, zastanów. Jędrul, no. Kogo mi, Jędruś, dałeś? Dałeś mi...
S G
Dałeś mi dziadka. Jędrek, a mama chowa dziadka. Kogo ja schowałam?
S G
Jędrusiu, tak, ja schowałam dziadka. Kogo nie ma?
S G
Dziadka. Nie ma dziadka. Jędrek, a teraz daj mi babcię. Samą babcię mi dajesz. Gdzie, Jędrek, dobrze mi dajesz, bez takich wygłupów. Myśl troszeczkę. Bo się nauczyłeś tak dawać byle jak, Jędrek. Kto to jest? To jest...
B S
Dobrze. Kogo mi, Jędruś, dałeś? Dałeś mi, uwaga, odmieniaj, dałeś mi babcię.
B S P S
Babcię.
P S
Babcię. Tak, dałeś mi babcię. Jędruś, kogo ja schowałam? Ja schowałam
B S
cię. Tak. I nie ma teraz kogo? Nie ma babci.
B S B T
Babci. Kogo nie ma?
N M B T
Nie ma babci. Teraz, Jędruś, daj mi tatę. Tatę mi daj. Jędrek. Masz dawać od razu dobrze, a nie się wygłupiać, Jędrek.
O O
Jasne?
O
Jasne to jest, Jędrek, tak?
D
No właśnie. Jędruś, kto to jest? To jest...
No kto to jest? To jest?
Da. Da.
To jest tata tego chłopca i dziewczynki. Kogo ty mi, Jędruś, dałeś? Ty mi dałeś tatę.
Da. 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 Da.
Tatę. A mama schowała kogo? Schowałam?
U.
Kogo ja schowałam?
Da. Da.
Tatę.
Da. Da.
Tatę. Ej, jakoś tak dziwnie mówisz.
Da. Da.
Tatę. Jędruś, kogo nie ma? Nie ma taty.
Ma. Da. D.
Tak, brawo. Kogo nie ma?
Da. D.
Tak jest, to daj mi mamę, tylko od razu dobrze, bo normalnie po paluchach dam. Dobrze, Jędrek. Kto to jest na tym obrazku? To jest
Ma. Ma.
mama tego chłopca i tej dziewczynki mama. Aha. Jędrek, kogo ty mi dałeś? Ty mi dałeś mamę.
Ma. Ma. Ma.
Mamę. Jędrek, kogo ja schowałam? Ja schowałam. Jędruś, kogo schowałam?
Ma. Ma. U.
A kogo nie ma teraz? Nie ma?
Ma. M.
My. A co to ma być? Mamy.
Ma. M.
Kogo nie ma?
Ma. M.
Bardzo dobrze. A teraz zobacz. Teraz będziesz miał takie zadanie. Jędrzej,
M.
teraz masz mi dać, ale musisz uważać.
O.
Dobrze mi dać. Dobrze? Jest za mało obrazków, żebyś się bawił. Daj mi, Jędrek, syna. Gdzie jest syn? Jędrek, masz dobrze dać od razu. Gdzie jest syn? Syn. No i widzisz, i tak dajesz tak, siak, śmak, tak. To jest...
L.
Kto to jest?
S.
Syn.
S. N.
Syn. To jest syn tej mamy i tego taty. Jędrek, kto to jest? To jest?
S. N.
To jest syn. Jędrek, kogo ty mi dałeś? Ty mi dałeś syna.
S. N. S. N.
Syna. Kogo?
S. N.
Tak jest. Kogo ja schowałam? Kogo schowałam?
Głośno, kogo schowałam?
S. Na.
Tak jest. I kogo nie ma teraz? Kogo tu nie ma? Nie ma?
S. Na.
Syna nie ma. Mhm. Jędrek, to daj mi teraz córkę mi daj. Jędrek, zanim mi podasz, się zastanowisz. Dobrze popatrzysz, bo ja jeszcze nie zdążyłam powiedzieć, a ty już mi dawałeś. Daj mi córkę. Gdzie jest córka? Dobrze na pewno dałeś? Jeszcze nic nie dałeś. Zastanów się, gdzie jest córka. Ale od razu dajesz dobrze. Od razu. Pokaż. Dobrze. Kto to jest? To jest?
S. Ga.
To jest córka. Kto to jest?
S. Ga.
Dobrze, Jędruś, ty mi dałeś córkę.
S. Ga.
Córkę. I kogo mama schowała? Kogo schowałam?
S. Ga.
I teraz nie ma na stole córki.
S. Ga. S.
Córki.
G.
Nie ma córki.
S. G.
Nie ma córki. Jędrek, daj mi wnuczka. Gdzie jest wnuczek? No, zdecyduj się, zdecyduj się. Który jest wnuczek? No dawaj. Tak, to jest
N. S. K.
To jest wnuczek. To jest wnuczek. Kto to jest?
N.
Głośno.
N. S. K.
Dobrze. Kogo mama schowała? Kogo schowałam?
N. K.
Wnuczka. Dobrze. Kogo?
N. N. N.
Wnuczka.
K.
Tak jest. I kogo nie ma w takim razie? Nie ma.
N. K.
Dobrze, a Jędruś, pozwolisz, że teraz ja trochę pomieszam i ciebie poproszę, żebyś mi dał teraz wnuczkę. Gdzie jest wnuczka? Przyjrzyj się ładnie. Przyjrzyj się. Mhm. Kto to jest? To jest...
N. K.
Tak jest. Głośno jeszcze raz bardzo ładnie mówisz. To jest wnuczka.
N. K.
To jest wnuczka. Mhm. Jędruś, kogo schowałam? Schowałam wnuczkę.
N. K.
Brawo! Kogo?
N. K.
Tak jest. I nie ma kogo? Nie ma teraz wnuczki.
N. G.
Nie, nie ma wnuczki.
N.
Wnuczki.
G.
Dobrze, Jędruś, a teraz ja mam do ciebie takie pytanie. Kim ty jesteś dla mnie?
M. M.
Ale nie posłuchałeś mnie, od razu dajesz. Kim ty jesteś dla mnie? Dla swojej mamy? Tak jest. Ty jesteś mój syn.
S. S.
Syn. Syn.
N.
Syn, brawo. A kim ty jesteś dla babci Kazi? Ty jesteś wnuczek.
N. K. N.
Wnuczek.
S. G.
Jesteś wnuczek. Albo wnuczkiem jesteś. Jędrek, a Martyna? Martyna dla Kasi i dla Marcina. To kto to jest? Tak, ona jest
T. K.
córka. Ona jest córką nawet odmienimy. Martyna to jest Kasi i Marcina córka.
N. K.
A babci Ani i dziadka Janka to kto ona?
M.
Martyna. Martyna. Kim jest Martyna dla babci Ani i dziadka Janka? Ona to jest ich wnuczka.
N. G. N.
Wnuczka.
K.
Jędruś, a teraz ja cię poproszę, żebyś wybrał jeden obrazek z tych. Ja jeden wybrałam, a ty wybierz drugi. Dobrze.
G.
To teraz napisz mi, Jędrusiu, tutaj na alfabecie. Napisz mi, Jędrek, kto to jest dla tej pani, dla tej mamy i dla tego taty. To kto to jest? To jest takie króciutkie słowo, prawda? Kto to jest, Jędrzejek? No, proszę, do robotki. Jędrek pisze. Kto to jest? Bez kreseczki, Jędrusiu, bez kreseczki. No dobrze, dobrze. Jakoś nie dobrze. No i dalej. Dalej, dalej. Synusiu. Tak. Pięknie. No i ostatnia literka. Jędrzej, ostatnia literka. Ale patrz na alfabet, żebyś dobrą wziął. Dobrze. To jest ich syn.
S.
Do końca. Syn.
N.
Syn, brawo. A ty jesteś mamy i taty?
S.
N.
N.
Też syn, tak?
N.
Pięknie. Jędrek, a ile tu jest liter? Powiesz mi?
C.
3. Dobrze, to są 3 litery. Jędrek, i jeszcze jedno cię poproszę, żebyś napisał, kto to jest dla mamy i dla taty. O, ona. Kto to jest? Piszemy. Chyba nie ta literka. Nie, nie, nie. Nie. Nie, Jędruś. A pokaż może mi paluszkiem najpierw, która powinna być. No tak, tylko ta bez kreseczki, Jędruś. Ta obok bez kreseczki. Proszę, proszę. No, ta bez kreseczki, Jędrek. O tak. Mhm. No i teraz uwaga, żebyś ortografa nie walnął. <laughs> Chociaż ty nie robisz ortografów. No, Jędrek, która teraz literka? Mhm. Dobrze. Dalej, Jędruś. Jędruś. Bierz dobrą od razu literkę. Mhm. Świetnie. Mhm. I ostatnia literka. Bez ogonka, bez. Prawda? Mhm. Kto to jest? To jest ich.
S. K.
Brawo! To jest ich. Głośno jeszcze raz.
S. K.
Ślicznie. Jędrek, a ile tu jest liter? Powiesz mi, ile liter jest?
L.
5. Tak, ślicznie. Daj buziaka.